Siema, z tej strony Sneaker Majsster i to jest kanał o butach, a dzisiaj pokażę Wam najmodniejsze i najbardziej popularne trendy, które będą obowiązywały w 2023 roku i zobaczcie, w czym będzie warto się ubierać. Postanowiłem Wam zrobić listę właśnie rzeczy, które będą najbardziej trendy w 2023 roku, które będą najbardziej popularne, te, w których marki modowe będą chciały, żebyśmy chodzili, ponieważ wiadomo, że zawsze to tak działa. Będziemy mogli je zobaczyć w sieciówkach, w markach high fashion oraz oczywiście tych streetwearowych, które są najbliższe naszemu sercu. Postaram Wam się pokazać trendy, jeżeli chodzi o ubrania, ale również jeżeli chodzi o buty, także zapraszam na odcinek. A przed odcinkiem proszę Was oczywiście o danie subskrypcji, lajka, dzwoneczka, żebyście nie minęli żadnego odcinka na kanale. Jeżeli lubicie streetwear i buty, to jest kanał dla Was. Dodatkowo wejdźcie na mojego Instagrama, TikToka i nowo założonego Telegrama, gdzie informacje o butach, ciekawostki, różne filmy, zdjęcia. Na pewno nie znudzicie się, ponieważ będzie tam się dużo działo. A jeżeli mamy to za sobą, no to przejdźmy do trendów na 2023 rok. Jeżeli chodzi o ciuchy, to trend, który już wytworzył się w 2022 roku pod sam koniec, związany także trochę z mundialem, to koszulki piłkarskie. I mowa tutaj o koszulkach, które są używane właśnie do ubioru streetwearowego. Koszulki piłkarskie, które zostały wydawane razem z markami modowymi. Mogliśmy już to zobaczyć na przykład przy okazji Palace, przy okazji Gucci. Było bardzo dużo takich kolaboracji. Off-White także wydał właśnie swoją taką wersję. Już taka moda w pewnym okresie czasu była bardzo popularna, bardzo dużo marek modowych właśnie zrobiło takie zabiegi. Teraz znowu to wraca i jest to dosyć spoko, ponieważ w takie koszulki możemy się zaopatrzyć w bardzo niskich cenach, ponieważ bardzo często są to koszulki wzorowane na vintage'owych klubach, na vintage'owych wzorach, które obowiązywały gdzieś w latach 90., 80. Stare koszulki piłkarskie, które były bardziej kolorowe, które były mocno odznaczające się, takie wpadające w ortalionowe wzory troszeczkę. Można zobaczyć jakie koszulki piłkarskie na przykład starych klubów niemieckich i to wszystko będziecie mogli kupić na przykład w lumpie. I to jest bardzo spoko, ponieważ te koszulki piłkarskie w lumpach zazwyczaj są bardzo tanie. Można znaleźć koszulki w bardzo fajnych wzorach, bardzo różnych klubów, które może nie są aż tak popularne, ale może miały właśnie super krój koszulki, super wzór na koszulce, które wyglądały bardzo oryginalnie i na pewno będzie fajnie wpisywał się w tą modę. Na pewno będzie coraz to więcej kolekcji właśnie stworzonych z takimi koszulkami. Mogliśmy to zobaczyć już pod koniec 2022 roku, tak jak mówiłem, a teraz wydaje mi się, że dalej to będzie postępowało. Kolejnym takim trendem, który będzie także się łapał pod tą część, którą będziecie mogli załatwić trochę taniej niż w sklepach jakichś sieciówkowych albo nawet wiadomo jakichś marek, które będą wypuszczały dane kolekcje nowe, To kurtki motoracingowe i w ogóle motocyklowe. Wszystkie kurtki, które są związane gdzieś tam ze sportami motorowymi, one znowu stały się mega popularne, te skórzane, ciężkie kurtki, które trochę przeszły z Varsity Jackets właśnie moda na nie i wydaje mi się, że w tym roku to będą właśnie te kurtki, które będą najbardziej popularne, najbardziej chodliwe. Nie jest to według mnie spoko trend pod względem wygody i jakiegoś takiego wygodnego samopoczucia, ponieważ one są bardzo ciężkie, ta skóra zazwyczaj jest gruba i będzie to obowiązywało, wydaje mi się, że gdzieś tutaj w okolicach wiosny i na jesień. Już Palace ostatnio z Gucci, z tego co pamiętam, wydało taką kolekcję, która mocno nawiązywała do tych klimatów i wydaje mi się, że w tym roku będzie tego jeszcze więcej. Także, tak jak w przypadkach koszulek piłkarskich, tak jak Wam mówię, możecie się w nie zaopatrzyć w lumpach, w sklepach, jakichś second handach, ponieważ no, tego jest bardzo dużo, bardzo długi okres czasu nikt w tym nie chodził i nie było zbyt dużo chętnych na nie, więc na pewno te ceny jeszcze teraz będą dosyć niskie, ale na pewno w momencie, kiedy to tak wystrzeli naprawdę, no to te ceny po prostu skoczą dosyć mocno i trzeba będzie dosyć szybko reagować, dlatego warto oglądać takie odcinki, że jeżeli chcecie coś takiego, spodobało Wam się to, no to myślę, że teraz najlepiej się w to zaopatrzyć. Następnymi modnymi rzeczami w 2023 roku, jeżeli chodzi o kurtki, to też będą bomberki, które bardzo mocno wracają. Dosyć dużo osób już o nich mówi, bardzo dużo osób w nich chodziło już pod koniec roku. Oraz trailowe kurtki. W ogóle cały styl taki, wiecie, trailowy, jeżeli chodzi o, powiedzmy, ludzi, którzy gdzieś tam uprawiają trekking, chodzenie po górach, bardzo mocno te trailowe, powiedzmy, stylistyki przyszły do streetwearu, gdzieś tam się już trochę usadowiły, już coraz to więcej osób w tym chodzi. Kurtki na przykład z Nike ACG, które mają ten taki większy kołnierz, które zasłaniają więcej twarzy. Wygląda to naprawdę całkiem spoko, jeżeli to połączycie fajnie z outfitem, tak jak gdzieś tutaj na przebitkach postaram Wam się rzucić. Wiadomo, że to wszystko zależy także od tego, w jaki sposób to dobierzecie do swojego ubioru. Jeżeli chodzi o bomberki, jest to na pewno łatwiejsze do przysposobienia gdzieś tam na co dzień, ponieważ mamy więcej rzeczy, które by się gdzieś tam z tym, wiadomo, łączyły, z którym by fajnie wyglądały. Można je kupić naprawdę w wielu sklepach i na pewno nie będzie jakiegoś tam większego problemu z ich dostępnością. Zazwyczaj bomberki są także dosyć tanie, będzie można je znaleźć gdzieś tam na promocjach, nawet w sieciówkach. I wydaje mi się, że to właśnie te dwie kurtki także będą mega popularne. Kolejną taką popularną rzeczą, która już była w 2022 roku pod koniec, będą wszystkie fleece jackets. Fleece jackets to coś, co było już bardzo popularne, jeżeli chodzi o Nike ACG. Bardzo dużo osób chciało mieć fleece jackety właśnie od Nike, ale teraz znowu wracają. Stussy jest jedną z tych marek, która bardzo mocno to popchała do przodu. Można znaleźć te fleece jackety także na przykład na Patagonii, można je znaleźć w wielu sklepach, które zajmują się raczej trekkingiem właśnie i sportami górskimi.
Co także nawiązuje do całej mody, która oczywiście od połowy roku 2022 gdzieś tam się mocno usadowiła na piedestale, gdzie wszystkie marki gdzieś tam nawiązują właśnie do tych takich trailowych różnych górskich wzorów. I mi osobiście całkiem się to podoba. Problemem z tymi kurtkami jest to, że one bardzo często są na taką pogodę trochę nijaką, że jak wiecie jest, nie wiem, 5-10 stopni, no to one się całkiem ok sprawują, ale no jak już pada, no to nie jest nic fajnego, jak jest jakaś tam bardziej mroźna pogoda, wiecie, poniżej 0 stopni, to też już nie jest kurtka na tą pogodę. Dla mnie jest dosyć słabo funkcjonalna, ale wygląda naprawdę bardzo spoko. Stussy pokazało, że wyglądają te rzeczy naprawdę mega ładnie. Kith też zrobiło swoją taką wersję, która mi osobiście też się bardzo podobało, tak wszystkie rzeczy od Kith. No i wydaje mi się, że to będzie postępowało w 2023 roku i będzie tego naprawdę bardzo dużo, również w sklepach. Już w sieciówkach w tym roku mogliśmy to zobaczyć nawet na jakichś promocjach. W Zarze, z tego co widziałem, też jest super promocja na taki jeden wzór z górskim. Nie wiem, czy to już się wyprzedało, czy nie. Postarałem się to znaleźć, jak tego tutaj nie ma, no to nie znalazłem. Ale na pewno będzie to jeden z trendów na 2023. Następną rzeczą, która mocno wejdzie w tym roku, z powrotem będą kardigany. Rzecz, którą ja bardzo lubiłem, która też według mnie jest mega niefunkcjonalna totalnie, ponieważ jest to coś, co jest zazwyczaj bardzo cienkie i jeżeli założymy to, no to totalnie nie jest nam cieplej, <laughs> powiedzmy. I jest to dodatkowy element ubioru, który na pewno fajnie wypełnia gdzieś tam stylówkę. Można dodać jakiś fajny kolorytu do stylówki, która nie będzie aż tak nachalna. Można sobie oddzielić trochę tą taką bardzo stonowaną kolorystykę, która jest oczywiście aktualnie bardzo popularna. Tam stonowane barwy albo barwy ziemi, które są zazwyczaj w bardzo podobnych odcieniach. Można sobie odciąć je właśnie tym kardiganem i wygląda to bardzo spoko. Znowu będą wracały. Mi bardzo się podoba to, ponieważ pomimo tego, że nie są funkcjonalne, to zawsze lubiłem właśnie te kardigany, nawet te dłuższe. Podobała mi się ta stylówka zawsze z kardiganami. Teraz można je używać na wiele różnych sposobów, bardzo często są także zapinane w właśnie ten faunek, który akurat mi średnio siedzi. Ja wolę rozpiętą wersję kardiganu, która tak sobie, wiecie, gdzieś tam wisi, tak jak tutaj powiedzmy, ale każdy będzie mógł to gdzieś tam zastosować do siebie i wydaje mi się, że będzie po prostu multum tych wzorów. A jeżeli chodzi o modne spodnie na 2023, to będą baggy jeansy, jeszcze szersze jeansy niż mieliśmy w ostatnich latach. Nie podoba mi się to, szczerze mówiąc. Ja nigdy nie byłem fanem tej stylówki, takich trochę raperów z lat 2000, ale mocno to wraca, widać to po wielu markach, że no gdzieś tam te spodnie po prostu znowu wracają. Ja sam chciałem kupić ostatnio jakiś slim, po prostu spodnie slim fitem i nie za bardzo umiałem znaleźć w ogóle, albo w swoim rozmiarze, albo w ogóle ich nie było gdzieś tam w sklepach takich typowych jak sieciówkach. I mi osobiście nie za bardzo się to podoba. Na pewno pasuje to do wielu butów, które potem Wam pokażę, ale wydaje mi się, że na pewno wiele osób, które nie lubi tych takich szerokich stylówek, nie będzie aż tak z tego powodu zadowolone. Jeżeli lubicie, no to powinniście być zadowoleni, bo będzie tego jeszcze więcej w sklepach.
A jeżeli chodzi o krótkie spodenki, to będą to, uwaga, jeszcze krótsze spodenki. W pewnym momencie szliśmy tak jakby, wiecie, że spodnie były coraz to węższe, ale krótkie spodenki były coraz to dłuższe i gdzieś tam mieliśmy te bermudy, potem te takie koszykarskie spodnie, które były, wiadomo, za kolano. Teraz coraz to bardziej widać, że te krótkie spodenki, które mogliśmy zobaczyć gdzieś tam w piłce nożnej, powiedzmy w latach 80., u siatkarek, no to one przeszły także na modę męską, gdzie te krótkie spodenki są bardziej jak kąpielówki albo są gdzieś tam do połowy uda niż za kolano. I szczerze mówiąc, w niektórych wygląda to bardzo spoko, szczególnie w momencie, kiedy faceci gdzieś tam dbają bardziej o siebie, albo szczególnie u sportowców, gdzie wiadomo, te nogi są wygolone specjalnie pod to, żeby utrzymywać, wiadomo, ich zdrowie, czyli jakieś kremy, jakieś tam, wiadomo, ocieplające, znieczulające i tak dalej, i tak dalej, tejpy, żeby to wszystko działało fajnie, no to to spoko wygląda, bo wiadomo, też te nogi są zadbane i wygląda to fajnie z tymi krótkimi spodenkami. Na pewno u osób, które mają gdzieś tam mocno owłosione nogi, aż tak mi się to nie podoba po prostu. Każdy lubi chodzić jak chce, ale no mi wtedy ten trend nie za bardzo płasi, ale na pewno te krótkie spodenki będą królowały w sklepach i wydaje mi się, że sieciówki także je będą dosyć mocno wprowadzały. A teraz przejdziemy sobie do butów. Jeżeli chodzi o buty, to na pewno trailowe buty. Trailowe, które już w tamtym roku w połowie weszły mocno, Salomony na przykład, których wersje modeli mega się spodobały ludziom. ASICS też poszedł dosyć mocno w te rejony i gdzieś tam jego modele też stały się właśnie na takim pograniczu. On Running, marka, która wywodzi się idealnie po prostu z gór, ze Szwajcarii, która była przeznaczona niby do biegania, ale bardzo dużo osób chodzi w nich właśnie po górach. Tutaj także będzie mogła mieć jakieś pole do popisu, mam nadzieję, że je wykorzysta. Na pewno marka Hoka na przykład, Columbia, no to wszystkie te... Columbia, nieważne. Wszystkie te marki na pewno gdzieś tutaj zarobią, ponieważ no, coraz to bardziej popularne jest łączenie tych trailowych rzeczy właśnie z modą, jeżeli chodzi nawet o świat sneakersów. Na przykład model Pro Adventure ACS z Salomona, który jest top 2 według mnie modeli z tamtego roku. No, wszystko to wskazuje na to, że te buty będą znowu mega popularne i będą wchodziły już do takiego mainstreamu. Następną rzeczą bardzo popularną w świecie butów będą mule. Już w tamtym roku mogliśmy zobaczyć u New Balance właśnie klapki, powiedzmy, stworzone z butów. Wygląda to bardzo ładnie w niektórych stylówkach, szczególnie w tych właśnie takich bardzo stonowanych. Mega mi się to podoba, tych takich bardzo clean, które wyglądają naprawdę z tymi mulami bardzo spoko. Dodatkowo oczywiście wszystkie klapki, które są gdzieś tam stworzone na wzór Yeezy Slide'ów, wydaje mi się, że dalej będzie się to utrzymywało w tym roku. Może właśnie Birkenstock i mule wejdą gdzieś tutaj mocniej do takiego mainstreamu, ale dalej te klapki właśnie od Yeezy, od marek wszystkich takich jak Nike, które ostatnio też pokazało swoją wersję, będą popularne i będą chcieli ludzie kupować.
Do tych muli wydaje mi się, że w niektórych krajach się nie przekonamy aż tak, na przykład w naszych krajach nie będą aż tak mocno gdzieś tam premiowane i używane, ze względu na to, że dalej jest to taka bariera, powiedzmy, w umyśle, że raczej nikt nie będzie chciał ich kupić, ponieważ one są dosyć drogie. Jeżeli chodzi o klapki, ten trend cały, który się wywodzi, że wiecie, można w nich chodzić już też na zewnątrz, jest bardzo spoko też ze względów oszczędnościowych, ponieważ no te buty, te klapki, te buty, które tutaj proponują nam marki, są dużo tańsze niż zwykłe modele, na przykład w porównaniu do Jordanów albo innych butów od New Balance. No i wydaje mi się, że te dwie wersje na pewno klapek, czy też właśnie tych muli będą mega popularne w 2023 roku. Następnymi butami, które będą rządziły w tym roku, będą, uwaga, buty casualowe. Trochę znikną buty już te takie powiązane z koszykówką, jak Jordany jedynki, jak na przykład New Balance 550, Forumy Lowy. Widać, że już te buty nie są aż tak popularne, widać też po kolejnych dropach Jordanów, że to nie jest już to samo. Tak samo jak Dunki wysokie na przykład. Teraz będą wchodziły casualowe wersje, Adidasy Samba teraz znowu są mega popularne, bardzo ciężko dostępne, Adidasy Campusy, handbole, wszystkie z linii Special. Wydaje mi się, że to będzie trend na ten rok, gdzie bardzo dużo osób będzie chciało w nich chodzić, które na pewno nie będą loafersami, ale będą właśnie tymi casualowymi butami, które można będzie zastąpić, żeby było trochę wygodniej, ponieważ loafers też wydaje mi się, że wrócą w tym roku, ale jeżeli jesteście, powiedzmy, ludźmi zainteresowanymi sneakersami, no to wersja, którą będziecie mogli uzupełnić outfit, jak zobaczycie jakiś outfit z loafersami, będziecie mogli je zastąpić właśnie takimi jakimiś gazelkami, sambami, czy też wszystkimi butami z Adidas Special. I widać, że Adidas to wykorzystuje całkiem spoko i kolejne wersje, które wychodzą Adidasów Samba i tak dalej, wyglądają naprawdę bardzo spoko. A ostatnią taką rzeczą są skaterskie buty, ogromne, bardzo duże sylwetki, o których już mówiłem w tamtym roku. Teraz już mogliśmy zobaczyć pierwsze premiery LV Skate Shoes, które wyglądają według mnie bardzo ładnie. Top 3 butów także z tamtego roku. Bardzo duże stylówki, bardzo duże sylwetki, tak samo jak Diory, które wychodziły z Travisem Scottem. I w tym roku wydaje mi się, że będzie tego jeszcze więcej, że wejdzie to także do jakiegoś takiego mainstreamu i te wszystkie buty, które będą w tych takich właśnie skaterskich sylwetkach, tych takich większych, masywniejszych, takich jak właśnie w latach 2000, które będą pasowały do tych baggy jeansów, no to tutaj się będą mocno wyróżniały. Także to wszystkie trendy, które Wam przygotowałem na 2023. Jestem ciekawy, co Wy byście tutaj umieścili. Na pewno są jeszcze jakieś rzeczy, które można by tutaj było podać. Patrząc na to, co dzieje się w modzie, to raczej faktycznie powinno się sprawdzić. Widać to też po różnych innych profilach YouTube'owych, gdzie też posłuchałem właśnie innych ludzi, jakie oni mają opinie. Ale faktycznie to, co tutaj podałem, to jest coś, co według mnie będzie królowało w 2023 roku. Dzięki Wam wielkie za odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało i że chcecie więcej też odcinków właśnie o samej modzie, o ciuchach. Postaram Wam się tutaj coś takiego właśnie też kręcić. Dzięki wielkie, do zobaczenia. Cześć.